Witam oczywiście bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanału bardzo serdecznie, drogi widzowie, oczywiście, drodzy Państwo, jeszcze raz mniej więcej wszystkich witam. Dzisiaj mniej więcej, jak widzicie, chryzantemy puściły odratowane, mrożone. Były zamrożone, ale teraz, jak widzimy, odbiły. Teraz będzie oczywiście ich przesadzanie, także no cóż, do dzieła, także zapraszam do oglądania. Także tak się prezentuje chryzantema, która była odratowana od zmarznięcia. Już była zamarznięta, ale była też praktycznie odratowana, bo była w ciepłym miejscu. Troszkę się odmroziło, ale potem po cięciu praktycznie rzecz biorąc puściło pełno pędów. Także po cięciu oczywiście też taka krótka reklama. Używam oczywiście tej ziemi Biovita. Jest ona bardzo dobra do przesadzania i też do siania warzyw, czy też, jak to się mówi, owoców. Oczywiście moim celem jest takim, żeby po prostu te kwitnące chryzantemy z liściami przesadzić do większego pojemnika. Powiedzmy, że taka ziemia powinna wystarczyć. I tu, jak widzicie, mają liście, więc wkładamy je więcej w ten sposób. Drugą oczywiście też. O, latarka się włączyła chyba. To nic, to nic, bo będzie łatwiej. Kolejne. I kolejne. Tak jak widzimy, jest mniejsza ilość. Powiedzmy, że to z tej strony. A te dwa pozostałe to pójdą w mniejszą doniczkę. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o przesadzanie chryzantemy po zimie, po tym zmarznięciu i tak dalej. Warto ratować takie chryzantemy. O, proszę bardzo. Już ziemia się ładnie, elegancko przyjmuje. Jeszcze potem myślę, że będzie. Oczywiście przepraszam z góry za bałagan, ale no niestety nie było na to czasu, żeby po prostu, jak to się mówi, posprzątać czy cokolwiek, ale myślę, że mi na ten moment mniej więcej wybaczycie.
Oczywiście będzie zraszane też. Oczywiście ziemia musi się przyjąć. Sadzonki też. Także myślę, że będzie w miarę ok. Myślę, że tej ziemi jest aż, aż. Także myślę, że jest w miarę ok. Troszeczkę tak więcej. Jeszcze trochę. Nadmiar. W razie jakich oczywiście pasożytów czy jakichś tam innych rzeczy możemy dodać trochę czosnku, żeby po prostu nie było grzybu. Ja tutaj mam taki czosnek. Coś tu nie chce się wyjść. Aha, bo to jest resztka. To jest oczywiście resztka. I ten czosnek po prostu wsypujemy, dodajemy do podłoża mniej więcej tu i powiedzmy, że między te dwa. O. Teraz myślę, że żadne insekty, żadne robaczki nie powinni mieć żadnego miejsca. Pamiętajmy, żeby to podlać oczywiście leciutko, nie za mocno. No i przede wszystkim oczywiście podstawka czy coś takiego i położyć na parapet gdzieś, żeby po prostu rosły chryzantemy. Także tyle, jeśli chodzi o przesadzanie chryzantem. Te oczywiście będą przesadzone poza filmem, bo myślę, że te jeszcze coś z nich będzie. Myślę, bo też kwitły, ale coś tam zobaczymy. Na razie je zostawiam. Także tyle oczywiście. Oczywiście tak jak zawsze mówię, oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, oczywiście porady oczywiście na YouTube, zostawienia łapki w górę i subskrypcji, również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, zostawienia łapki w górę lub serduszko, należy się do udostępnienia tego filmu. Także tyle oczywiście z mojej strony, a ja oczywiście się z wami żegnam, także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych, także na razie. Oczywiście pozdrawiam.